Coraz częściej mówi się o potrzebie wykorzystywania alternatywnych źródeł energii. Jednym z nich jest energia słoneczna. W ciągu 14 dni na Ziemię pada jej tyle, ile wynoszą potrzeby całej planety. Według opracowań naukowych Polska znajduje się w obszarze o takim nasłonecznieniu, które pozwala na stosowanie urządzeń do jej przetwarzania. Wbrew pozorom energia słoneczna ma bardzo szerokie możliwości wykorzystania. Przy jej pomocy można ogrzać cały budynek. Służą temu kolektory słoneczne.
Główną częścią kolektora jest tak zwany absorber, jest to pochłaniacz. On pochłania tą energię cieplną, następnie przetwarza energię słoneczną, następnie przetwarza ją na ciepło, poprzez system rur doprowadza tą energię cieplną do wymiennika ciepła, który przygotowuje ciepłą wodę użytkową.
A czy kolektor może być jedynym źródłem zasilania, czy raczej jest stosowany jako źródło wspomagające?
To znaczy, jeżeli chodzi o ciepłą wodę użytkową, jest to oszczędność w skali rocznej około 70-80%. Istnieje tutaj również podłączenia kolektora do pieca centralnego ogrzewania i jest to oszczędność w skali roku około 15-20%.
Kolektor słoneczny dostarcza energii niezbędnej do podgrzania wody czy też ogrzania domu. Instalacje te są doskonałym źródłem ogrzewania, szczególnie w przypadku domów jednorodzinnych. Dzięki temu możliwe jest zaoszczędzenie nawet do 80% tradycyjnych nośników energii, a to z kolei pozwala na zaoszczędzenie cennych surowców wtórnych i wytwarzanie mniejszej ilości szkodliwych substancji. Niestety zainteresowanie kolektorami jest jeszcze niewielkie. W Lubinie na razie tylko jedno gospodarstwo domowe korzysta z tego cennego źródła energii. Czy udaje Wam się sprzedać dużo takich kolektorów?
No my tutaj w Lubinie działamy od 2 miesięcy. Sprzedaliśmy jak do tej pory jedną instalację, tylko jest to instalacja nie w Lubinie, tylko w Zielonej Górze, a zainteresowanie przeszło nasze oczekiwania.
W jakim sensie?
To znaczy bardzo dużo mamy telefonów od ludzi w ogóle, którzy są zainteresowani takimi kolektorami, z tego względu, że po pierwsze mogą zaoszczędzić, a po drugie dzwonią do nas też ludzie starsi, którzy po prostu chcą się zabezpieczyć na przyszłość, żeby już po prostu nie dźwigać węgla, nie rąbać drzewa i tak dalej.
Przeciętny koszt instalacji kolektora jest dość wysoki, wynosi bowiem około 13 tysięcy złotych. Jest to jednak wydatek, który zwraca się po kilku już latach i to, jak zapewniają zarówno producenci, jak i użytkownicy, zwraca się z nawiązką.